Ojciec Pio kiedyś, yy, jego córka duchowa pokazała mu bardzo piękną gałązkę głogu z bielusieńkimi yy, kwiatuszkami. Co to powiedział ojciec Pio? Oglądaj. Pytano się ojca Pio. Jedna taka córka duchowa raz pokazała mu piękną gałązkę głogu z takimi pięknymi, bielusieńkimi kwiatami. I wtedy ojciec Pio coś ciekawego powiedział. Piękniejsze od kwiatów są owoce. A więc on powiedział właśnie i wyjaśnił, że od pięknych pragnień ważniejsze są dobre czyny. No i widzisz, to jest dla mnie problem, dla mnie samego. Słuchaj, no bo to co, ja mam jakieś czyny, jakieś pragnienia często mamy, no święte. O ludzie, ja bym chciał być już święty. Chciałbym nie wiadomo co. Chciałbym już być taki no dobry. Mamy takie różne pragnienia, bycie miłym, bycie uprzejmym, bycie takim pracowitym, bycie rozwiązywaniem swoich takich różnych problemów, jakie w życiu mamy. My mamy różne pragnienia. Ojciec Pio to nam pokazuje dzisiaj właśnie. Ale od tych pragnień ważniejsze są dobre czyny. I często de facto no, trzeba zacząć od małych rzeczy. Trzeba zaczynać skupiać się na małych rzeczach i na tych małych rzeczach budować e, coraz większe. Nie ma często innej opcji. Nie da się tak po prostu czegoś zbudować wielkiego, tak jak domu nie zbudujemy bez projektu, bez cegieł, cementu. Całej rzeczy, którą robimy krok po kroku. Tak samo tutaj jest w naszym życiu duchowym, w podążaniu śladami Ojca Pio, czy tak samo jak podopieczni Ojca Pio, tak samo trzeba właśnie tutaj powoli, powoli budować coś. Może zacząć, nie wiem, od pięciu minut modlitwy dziennie. Od pięciu minut takiej cichej modlitwy, w skupieniu. O takiej jakiejś lektury Ojcu Pio. Codziennie pięć minut często trzeba zacząć. Nie trzeba robić wielkich, nie wiadomo jakich rzeczy, żeby być takim, no, dzieckiem duchowym Ojca Pio. Czasem wystarczą małe, drobne rzeczy. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.